Cześć kochani, w tym odcinku będę robiła makijaż leciutki dla dziewczyn, które mają okulary. Oczywiście możecie tego też makijażu używać, kiedy nie nosicie okularów, to jest bez różnicy, ale dla mnie on bardzo pasuje do okularów. Celem tego makijażu jest bardzo jasne rozświetlenie dolnej powieki, zaś górną trzymamy bardzo lekko pomalowaną, bo i tak nie jest aż tak widoczna. Więc mam nadzieję, że makijaż się spodoba i kciuki w górę, jeśli tak się stanie. To zaczynamy! To na początek zaczynamy od naprawdę naoliwienia naszej twarzy, żeby nasza twarz nie była sucha i żeby też nie była przewrażliwiona na takie rzeczy właśnie jak podkład, puder, korektor i rzeczy, które inne używacie na twarz. Na przykład zawsze używam krem nawilżający, a potem nakładam olej, żeby jeszcze bardziej naoliwić i nawilżyć twarz. Właśnie wtedy takie rzeczy jak suche skórki na nosie, na czole, na brodzie, gdziekolwiek macie suchość na twarzy, znikną pod wpływem właśnie takiego oleju. Tutaj mam mój ulubiony olej, który nakładam i na noc, i na dzień. Próbujemy dwoma rękami i nakładam. I przechodzimy do podkładu. Potrzeba naprawdę malutko, żeby nałożyć na całą twarz. Przechodzimy do korektora, który zakryje nasze niedoskonałości i nasze worki pod oczami. Ja akurat nie mam worków pod oczami, ale tutaj jest bardzo cienka skóra i prześwituje bardzo nieprzyjemny fioletowy kolor.
Teraz czas na puder, ale zanim to zrobimy, weźmiemy nasze okulary, nałożymy je i przyciśniemy dosyć mocno, żeby zrobiły nam się takie zaznaczenia tutaj na nosie. Powinniśmy widzieć tutaj takie zaznaczenia i w tym miejscu bierzemy papier i wycieramy podkład i korektor, ponieważ w tym miejscu nie chcemy mieć nic, bo okulary po prostu będą się zsuwać, bo będzie za tłusto. Teraz czas na brwi. Teraz czas na nakładanie cieni do oczu. I będę używać tego najjaśniejszego cienia do podkreślenia wewnętrznego kącika oka.
둘만 있는데 느낌이 안 와. 왜 키스를 하는데 감동이 없어. 왜 널 위해 다 해줄 준비가 돼 있는데 네 맘이 벌써 꺼지면 어떡해. 여잔
I lekko nakładamy, no tylko na zewnętrzny kącik.
좀 들이댔잖아. 날 이렇게 만든 게 누군데 날 두고 어딜 가. Oh, I love you. 가지마 missing you. 가슴이 덜컥 또 덜컥 내려앉아. 너 아님 나 안 돼, 안 돼. Oh, I hate you.
Mamy okulary, powinniśmy pamiętać o jednej rzeczy, że zawsze dolna linia będzie bardziej widoczna niż górna linia, więc na górnej linii nie potrzebujemy takiej dużej ilości eyelinera, więc do tego makijażu potrzebujemy bardzo minimalną ilość. Powinniśmy się bardziej skupić na rozjaśniającym cieniu na dole, który podkreśli nam dolną linię, żeby była bardziej widoczna. Więc teraz biorę mój najjaśniejszy cień i nakładam go na sam środek.
네가 내린 사랑 맞으면
Nakładamy bardzo leciutko.
처음 느꼈어. 너 없이 사랑을 어떻게 해. 제발 떠나지 마.
Oh, I love you. 가지만 missing you. 가슴이 덜컥
Teraz czas na naszą kredkę, którą nałożymy na, powiedzieć, górną powiekę oka.
하지만 missing you.
Teraz nakładamy naszą maskarę.
울컥 또 쳐다봐. 날 두고 가지마. 항상 넌 나만 생각하고 날 위해 뭐든 다 했잖아. 오늘이 마지막인 것처럼 사랑하자 했잖아.
Jeśli chodzi o szminkę, to ja głównie nakładam, powiedzieć, taki balsam, nie nakładam szminek, żadnych błyszczyków do szkoły, bo tak nie lubię po prostu. Dlatego, że szybko się ścierają i będę musiała potem znowu od nowa nakładać, czyli znowu siedzieć przy lusterku, bo z szminką czy z błyszczykiem tak jest, a kiedy używam balsam, po prostu szybko, szybko nałożę i koniec.
미워도 사랑하니까. Oh, I want you. 끝까지 missing you.
I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że się bardzo podobał. Teraz wystarczy tylko nałożyć nasze okulary. Najlepsze w okularach jest to, że nie musisz nakładać dużo makijażu na oczy, ponieważ i tak nie są aż tak bardzo oczy widoczne. Więc dlatego od razu zużywa się mniej produktów i oczywiście czasu. I tak się prezentuje skończony makijaż. Najlepsze w okularach jest to, że nie musisz nakładać dużo okularów. O, Boże święty.